Witaj, dzień dobry. Miałam ostatnio coachingowo, warsztatowo kilka takich spotkań, kilka takich rozmów, które dotyczyły płakania. I po raz kolejny mogłam doświadczyć, jak tak społecznie mamy dużo w sobie różnych przekonań i ograniczeń związanych właśnie z płakaniem. Jak bardzo społecznie uczeni byliśmy na opcję taką, że płakanie jest zabronione, że płakanie jest niestosowne, że nie wolno płakać. Dlaczego tak trudno nam zaakceptować płacz swój lub drugiej osoby? Bo gdy ktoś płacze, to jest to przekaz, że jest słaby i bezbronny. Bo gdy ktoś płacze, to jest przekaz też taki w tym, że nie ogarnia, nie radzi sobie. Bo gdy ktoś płacze, to też robi jeszcze jedną rzecz. Może robić jeszcze jedną rzecz, wprowadzać innych w dyskomfort, w pewną niezręczność, sprawiać, że nie wiedzą, jak się w tym wszystkim mają zachować. I gdy dzieci płaczą, dorosłym zdarza się mówić: przestań się mazać, ogarnij się, idź do swojego pokoju. Idź do swojego pokoju? Czyli przekaz jest taki, że nie zgadzam się, żebyś przy mnie płakał. Przekaz jest taki, że odrzucam twoje łzy, odrzucam twój smutek, odrzucam twój płacz. Wyobraź sobie, pomyślcie, gdy dziecko wychowywało się w takim czymś, gdy nam się coś takiego zdarzyło, ile w tych stwierdzeniach jest odrzucenia. Płynie z tego, kurczę, taki przekaz, że płacz jest totalnie nie okej. Że to po prostu coś złego, coś wstydliwego, coś niepożądanego przez ważnych dorosłych. Więc idąc dalej, wyobraź sobie, co może przeżywać osoba, która popłacze się w czasie rozmowy na coachingu, albo jeszcze gorzej, co może przeżywać osoba, która popłacze się w grupie, w czasie warsztatów. To może być dla niej, to może być dla nas, dla każdego z nas po prostu straszne. Pracowałam już z ludźmi, dla których nie do zniesienia były łzy innych. Pracowałam z takimi, dla których zaakceptowanie łez własnych było jak upokorzenie. Widziałam też sytuację, jak można energicznie, z taką wyrozumiałością otaczać płacz drugiej osoby, taką czułością, równocześnie hamując absolutnie morze swoich własnych łez. I po latach mojej pracy i z innymi, i ze sobą samą, aż chce się mi dzisiaj powiedzieć, a teraz już popłacz sobie, dziecino.
Poddaj się wreszcie, puść każde napięcie, szczególnie to, które trzymałaś najdłużej. Pozwól sobie spłakać stare żale, stare niemoce, bezradność, niesprawiedliwość, samotność. I niech ze łzami zejdzie wszystko i spłynie i oczyści się wreszcie twoje ciało, twój system nerwowy, twoja dusza. Nie musisz się tak bardzo już starać, bo jesteś kompletny, kompletny taki, jaki jesteś, jesteś wystarczający. Już nikt cię nie odrzuca, a wprost przeciwnie, przytul swoje łzy i smutki i pozwól, żeby były przytulone. I weź chusteczkę i wyślij do siebie pokrzepiający uśmiech. I pomyśl, że każda łza jest zawsze bardzo, bardzo, ale to bardzo okej. Jest wręcz oczyszczająca, jest wręcz lecząca. To jest upuszczenie z siebie napięć, które do tej pory w nas były, które czasami były nawet przez wiele lat albo dziesiątki lat. Patrząc i idąc jeszcze dalej, psychologicznie, płacz to po prostu sposób, by poradzić sobie i to całkiem konstruktywnie z przeżywanymi emocjami, ze smutkiem, z frustracją, z bezradnością, ze złością. Często to jest najlepszy sposób, żeby zregulować sobie to, co przeżywamy, zregulować, żeby wyzerować napięcie, które przeżywamy. Dużo lepszy niż gromadzenie tych emocji w sobie, w ciele. Dużo lepszy niż agresja i naskakiwanie na świat, na otoczenie. Co więc chcę tu powiedzieć i co chcę Ci przekazać? Że to dobrze, gdy potrafimy płakać, że to jest po prostu naprawdę bardzo, bardzo okej. Że to dobrze, gdy pojawiają się łzy, bo ze łzami przychodzi ulga, oczyszczenie, nadzieja. Więc pozwólmy sobie płakać. Pozwólmy płakać innym. Nie bójmy się łez swoich, nie bójmy się łez innych, to bezpieczne. Gdy ktoś płacze przy tobie i nie wiesz, co zrobić, to nie rób nic, po prostu bądź. Nie skracaj bardzo też mocno płaczu, nie zaprzeczaj, nie rozwiązuj, po prostu bądź. Bądź cicho lub cicho powiedz do tej drugiej osoby, okej, już jest dobrze, już jest dobrze. Możesz tak powtarzać, jest dobrze albo będzie dobrze.
Naucz się też płakać w towarzystwie kogoś bliskiego i pomyśl sobie, że to jest coś bardzo ekskluzywnego, coś bardzo uroczystego, coś bardzo intymnego. Niech przy twoim smutku ktoś będzie z tobą, niech ktoś siedzi przy tobie. Przyjmij wsparcie. Pozwól też ofiarować sobie ukojenie i miłość. Nie płacz samotnie. I co będzie dalej? Dalej będzie oczyszczenie, dalej będzie spłakanie, ukojenie, obżałowanie, zamknięcie i zawsze, ale to zawsze będzie lepiej. Bo gdy skończysz płakać, to tak jak po każdym deszczu, nawet najdłuższym, wychodzi słońce. Życzę Tobie, życzę nam wszystkim jak najwięcej słonecznych dni, jasna sprawa, ale życzę także akceptacji tego, że te deszczowe są naturalną, prawdziwą częścią naszego życia. Dużo wspaniałości dla Ciebie. Pozdrawiam.